Dzisiaj troszkę po pomurowałem kolejnego etapu. Tu już zaczynam sobie, obsadziłem sobie piekarniczek. Jakiś tam kanał się już zrobił. Oczywiście wykorzystuję też dachówki. Tutaj będzie na popiół. O. Piekarniczek jest kultowy, żeliwny. Placek będzie można upiec. I tak to na razie wygląda. Kolejny etap mamy, mamy za nami. Kuchenka nam rośnie w oczach, można powiedzieć. A tutaj pokażę Państwu, pokażę Państwu tajemnicę dobrego gotowania i tajemnicę oszczędnej kuchni. Jak chcemy robić kuchnię do świecenia, to budujemy głębokie paleniska z, z drzwiczkami, z szybką, to mamy kuchnię do świecenia. A kuchnię jak chcemy do gotowania, proszę bardzo. Malutka, płyciutka kotlinka. Dosłownie tym słynnym chrustem można rozpalić. I fajerki będą czerwone. I o to właśnie chodzi. Płyciutkie kuchenki są bardzo oszczędne i dobrze się na nich gotuje. To wypiję jeszcze przepyszną kawusię w przepięknej filiżance i zabieram się do dalszej pracy. No to ja się, ja się zabrałem tutaj za taką piękną, za taką piękną wylepkę. Tutaj pójdzie jeszcze jeden rządek kafli, później pójdą banciki, a na tym kolejnym rządku kafli damy takie piękne haczyczki, żeby jakiś bajer można było na tym powiesić. Teraz musi troszkę minąć czasu, aż wszystko sobie pięknie wyschnie. No i następny filmik, następny filmik będzie, będzie już z pierwszego, z pierwszego palenia w kuchni. Dziękuję.